Cześć, witajcie na kanale Maciej podróżuje i smakuje. Oczywiście przemierzamy Polskę z cyklem Kuchenne Rewolucje. Wracamy. Dzisiaj zawitaliśmy, jak ktoś widać już po komunikacji miejskiej, zawitaliśmy do Wałbrzycha. Jesteśmy na ulicy Świętej Jadwigi 6 i właśnie już te okna tutaj za mną i charakterystyczne wejście narożne. To jest miejsce, gdzie w 2016 roku Magda Gessler odwiedziła Wałbrzych, jedyny raz jak do tej pory, i przeprowadziła kuchenne rewolucje. Słynne kuchenne rewolucje z piekielnej kuchni. Właścicielka Justyna twierdziła, że ma niepowtarzalną, unikatową nazwę, ale oczywiście Hell's Kitchen wtedy był bardzo, bardzo modny, więc piekielna kuchnia, piekielne jedzenie. Magda zmieniła to w zupełnie drugą stronę, na kolory jasno-niebieskie, bo wcześniej restauracja była pomarańczowo-czarna, dominowała pizza. Magda to zmieniła na kolory takie jasno-kremowe i błękitne i nowa nazwa oczywiście była zastosowana wtedy, gra słów, niebo mleczne. Niebo mleczne. Muszę tak przyjść, żeby wam nie pokazywać ludzi. No i to właśnie tutaj w tych oknach się toczyło słynne kuchenne rewolucje, jedna chyba z bardziej rozpoznawalnych. Restauracja już jest w tym momencie zamknięta, a emisja odcinka była 1 września 2016 roku na antenie TVN. My oczywiście odwiedziliśmy jeszcze przed emisją odcinka w 2016 to miejsce i byliśmy tutaj 9 czerwca 2016 roku. Wcześniej byliśmy też w maju, praktycznie byliśmy tak 2 tygodnie, 3 po sobie. O tak muszę stanąć. 2-3 tygodnie po sobie. No a jak pamiętacie, tutaj właśnie te wszystkie wymysły Justynki, łącznie z tym, jak w odcinku twierdząca właścicielka później opowiadała, że Magda ją zmusiła do sprzątania, ona powiedziała, że ma od tego ludzi, więc i te wszystkie inne sytuacje. Lokal chyba nie działa, nic tu się na chwilę obecną nie dzieje w tym miejscu, ale tak jak wam powiedziałem, ja tutaj byłem w czerwcu 2016 roku, 3 miesiące przed emisją tego odcinka, więc zapraszam oczywiście na koniec tego filmiku was na moją fotorelację z tych dwóch wizyt, które się tutaj odbyły, jeszcze przed powrotem Magdy Gessler. No, jak widzicie, lokal jest pusty, pani Justyna wiedzie życie w tym momencie w innym mieście i lokalu tutaj nie ma. Nic się chyba nie dzieje, przez te szyby też nic nie widać, bo szyby są oklejone folią mleczną i dużo nie zobaczymy, ale tak jak wam wcześniej mówiłem, Właśnie na kanale Maciej podróżuje i smakuje chcę Wam pokazywać te miejsca, gdzie kuchenne rewolucje się odbywały. Wałbrzych, 9 lat po kuchennych rewolucjach, nic już tego tutaj nie ostało się. Ja jadę dalej w Polskę, szukać tych miejsc nowych, ale także właśnie tego cyklu Kuchenne Rewolucje wracamy, żebyście mieli pełną i taką rzetelną informację, co z tymi miejscami się cały czas dzieje. Więc zapraszam oczywiście do śledzenia kanału, do subskrybowania kanału, do komentowania kanału, a ja jak będę gdzieś w Polsce, będę przemierzał Polskę, będę szukał tych nowych kuchennych rewolucji, to ten cykl Kuchenne Rewolucje wracamy, będę na pewno Wam pokazywał i tak jak Wałbrzych, niebo mleczne, piekielna kuchnia, a potem ta wielka, wielka zmiana Krnąbrnej Justynki. Tak wygląda na chwilę obecną. Wszystkiego dobrego. Miasto mocno zadymione, czuć tutaj taki wiszący smog w tym Wałbrzychu, no ale cóż, tak to bywa. Wszystkiego dobrego, ja jadę dalej w Polskę. Zapraszam do komentowania i jedźcie ze mną przemierzać Polskę w poszukiwaniu tych miejsc po kuchennych rewolucjach. Wszystkiego dobrego.